Cześć!
Cześć!
Witajcie, kochane dzieciaki. Może czasami macie coś takiego, że y, są jakieś sprawy ważne do zapisania sobie i nagle ja powiem wam tak, że napisuję na jednej kartce, na drugiej, trzeciej, piątej i później wszystko gubię.
I czasem brakuje tych kartek.
I czasem brakuje mi kartek i ostatnio pomyślałam, że fajnie byłoby mieć taki fajny, mały notesik, gdzie można byłoby sobie zapisać te różne sprawy, że na przykład, nie wiem, y, trzeba coś zrobić albo trzeba coś kupić, bo się skończyło i
I można go zawsze mieć w kieszeni, bo jest mały.
I zobaczcie, co ja tutaj wymyśliłam. Takie zrobiłam mini notesiki i one mogą mieć wspaniałe różne okładki i mają takie fajne karteczki, jakiego koloru chce się zrobić, to takie mają w środku, więc zawsze można sięgnąć do takiego małego notesika, e, zobaczyć, co tam właśnie jest zapisane i już wtedy nie mieć miliona karteczek, które gdzieś też się gubią i, i można też taki notesik dać komuś na prezent.
Malwinka, ale można sobie zrobić takiego, taki notesik z ulubionym zwierzakiem swoim.
No właśnie, można też
Albo jakimś misiem.
albo z jakąś postacią, albo jak chcemy. E, więc taki notesik, ja pomyślałam, że to jest bardzo super i pomysł na prezent, ale pomysł na to, jak mamy czasami właśnie dużo kartek, bo ja to często mam jakieś, zapisuję na kartkach i one mi często się gubią i później sobie myślę, gdzie to było? A jakby mieć taki notesik, tak?
Ja też często gubię takie moje kartki.
No właśnie, no więc tak. Jak zrobić taki łatwy, prosty notesik? On e, naprawdę nie jest bardzo trudny. Potrzebujemy kartki jednej takiej e, A cztery. Jeżeli chcecie mieć środek biały, jeżeli chcecie mieć jakiegoś innego koloru, e, to można oczywiście pomyśleć nad innym kolorem. Ja może, a może właśnie zrobię, zaraz pomyślę, czy jakiś chcę inny kolor. Ty masz jaki biały, tak?
Biały, bo na białym będzie widać wszystko.
No właśnie, można też tak, albo można, dobra, to ja sobie też zrobię biały, będzie widać.
Chyba że, chyba że któreś z dzieci chce mieć taki tajny notesik, to może mieć jakąś inną kartkę i pisać takim długopisem, którego nie widać.
Może mieć i może na przykład, tak, też może być. Więc bierzemy sobie kartkę A cztery i tak e, składamy wzdłuż tego długiego boku.
Mhm.
Wzdłuż długiego boku zaginamy, zaginamy, zaginamy. I uwaga, dalej zaginamy. Drugi raz.
To też
Tak, tak zaginamy, żeby było równiutko. Możemy. Mm. Rozkładamy tą. Mamy takie zgięcie.
robimy, czyli taką harmonijkę robimy.
Harmonijka powstała. I uwaga, zginamy teraz ten nasz, tą naszą kartkę w drugą stronę. Też równiutko, żeby nam się wszystko tutaj ładnie złożyło. I jeszcze raz na pół.
O!
I teraz jak to otworzymy, to mamy kartkę podzieloną na dużo prostokątów. I teraz uwaga, ja powiem, bo trzeba będzie tą kartkę naciąć. To ja teraz tutaj narysuję ołówkiem, jaki, w jaki sposób ją nacinamy. Zaraz wytłumaczę. Tak, żeby po liniach, ale ja wszystko powiem, żeby było wiadomo.
Czyli po tych liniach, tak?
Nacinamy tak. Pierwsze trzy tutaj te okienka i tutaj nie. Tutaj z tej strony będzie też trzy, tutaj nie nacinamy, tutaj te trzy i tutaj nie nacinamy. Jak to y, nacinamy? Tutaj mamy te, zrobiłam takie czarne kropeczki, kreseczki małe i nacinamy do tych punktów. Czyli tak jakby ostatnie to nasze zgięcie zostawiamy nieucinane i sobie jedziemy tak. Wy możecie sobie to zaznaczyć delikatnie ołówkiem, żeby później to nie było na naszym notesiku, ale jak ktoś, może to nie przeszkadzać, też takie drobne elemenciki, ale tniemy właśnie do tych momentów i dokładnie równiutko, bo żeby nam się później dobrze poskładało. Więc jeszcze tutaj, o, do samego końca tej naszej kropeczki mamy. I teraz, o, ja sobie tak odwracam, żeby zacząć od takiej strony od góry i sobie możemy zaczynać składać w tą stronę, na odwrót. Dalej dochodzimy tutaj i musimy w, pod spód iść i teraz w tą stronę i w drugą. Tu jesteśmy, teraz musimy tak dobrze i musimy znowu pod spód iść tu. Idziemy w tą stronę i w drugą. Tutaj i tak samo tu, że musimy iść o pod spód, tą stronę. Taki, tu jest taki wężyk, który się tak składa i na koniec, jak już nam to zostaje, zobaczcie, to ta ostatnia strona jest tak jak właśnie smarowana klejem i wtedy nam to zamyka ten, ten notesik. O, smarowana jest klejem. I zobaczcie, i już mamy. I takie strony, jak są tutaj właśnie, widzicie, że się otwiera, to ja sobie smaruję też klejem, żeby można było to nam się, mi się, żeby mi się nie myliły. To ja sobie tak to robię, bo tak to, to one właśnie, tutaj nawet wystarczy tak malutko tego kleju, ale już wtedy wiem, że to mi się nie myli. Mam nadzieję, że już wszystko jest tutaj zrozumiałe i oczywiście robimy tą okładkę. Hmm? Teraz nam też jeszcze jak od góry na przykład mamy dobre nożyczki, możemy sobie to wyrównać troszkę. O. I tutaj już jest, też można sobie gdzieś O, to jest trochę wystaje. I to mi wystaje. I możesz sobie też od, podciąć też. Tak, podkleić tam te różne, żeby były.
Sklejam. Tu sobie nie sklejam. Tu sobie tak.
Mhm.
Tu jest ta do sklejenia.
Masz tam, tak?
Mam.
Tak, czyli tam już zrobiłaś. I teraz możemy sobie pomyśleć nad naszą okładką. Jak już mamy te nasze strony, tak, że się otwiera to jako taka mała książeczka, to możemy pomyśleć nad okładką. Co takiego chcemy? Ja bym chciała zrobić takiego pieska, pokazać, jak się robi pieska, więc bierzemy sobie e, kartkę koloru takiego, jakiego chcemy mieć pieska i zobaczcie, że możemy e, pomyśleć sobie właśnie e, nad tym kolorem.
Ja może spróbuję zrobić królika.
Ty zrobisz królika. I teraz sobie ja zaznaczam, w jakim to jest, jaka jest odległość, jaka jest wysokość tego naszego notesika. Możemy sobie wziąć linijką, odrysować albo właśnie też odrysować ołówkiem. Zobaczcie, że to tutaj będzie, tak? O. I ja składam kartkę, żeby można było uciąć ten kawałek na okładkę. I ja sobie biorę też, jak jest kartka A cztery, to taki cały pasek biorę. Cały pasek, ponieważ on będzie
A, w drugą stronę.
tak, w tą stronę sobie weź i składam go na pół.
Okej.
Jak już mam takiego, to już składam go na pół. I wtedy przymierzam swój notesik. Przymierzam sobie go tak, dobrze, jest.
Jestem ciekawa, jakie zwierzaczki zrobią dzieci.
Mhm, ja też.
Które są ich ulubione.
To można zrobić naprawdę więcej tych notesików. I teraz jak sobie ja otwieram, to za-, zginam tak ten, to, co mi zostało, żeby móc właśnie wiedzieć, w jakim miejscu ten papier powinien się złożyć. O, jeszcze tutaj troszkę. I zobaczcie, mamy na razie, jeszcze to nie jest przyklejone, tylko ja sobie zrobiłam tą okładkę. Dobrze. I teraz mogę wyjąć i już wiem, jak mi się składa. Zobaczcie, na cztery części. I najpierw te dwie smaruję klejem, bo wtedy będzie mi łatwiej to wszystko przykleić. Jakbym cztery, to by mi się za dużo kleiło i bym się pogubiła.
A, na cztery, bo tutaj trzeba do środka też, tak?
Tak, tak, ale możesz sobie nawet też jak środek znaleźć i możesz też od razu już wkle- z, y, przykleić na przykład to.
Mhm.
I, przy, I tutaj możesz też taką metodą, że smarujesz to klejem, przykładasz, o, rozkładasz i wtedy e, też taką metodę może być.
O. Ja wiedziałam, że ty masz jakąś łatwiejszą metodę.
Jest, mogą być różne metody. Ja sobie, zobaczcie, przykleiłam, tam ostatnią stronę jest. I teraz też tą sobie otwieram i przyklejam. Jest. O.
Na razie tak zginam. Dobrze. Zobaczcie, już mi się tutaj przykleiło i teraz mogę właśnie do ostatniej strony, tylko pamiętajcie, żeby nie przykleić innych, tylko teraz tą ostatnią mogę posmarować. O.
O.
Tak. I to jest pierwsza, pierwsza. I teraz jeszcze tutaj smaruję klejem. I już mam wspaniałą okładkę. Jest. I teraz można myśleć, co tutaj właśnie, jaki powstanie też ten nasz piesek. Tutaj zobaczmy, on jest taki śmieszny, nawet z obrożą go dałam. Więc możemy pomyśleć nad e, buzią. To ja tutaj buzię możemy sobie narysować. Zobaczcie, ona to jest właśnie taka, tu jest właśnie tak jakby półkole i coś takiego, taki pyszczek. Taki pyszczek pieska, gdzie ja sobie to wycinam. Ten piesek ma takie śmieszne łatki, więc też będzie można mu, zrobiła mu tą łatkę nad oczkiem. A ty, Sylwio, jak robisz króliczka, to o, bardzo ładnie też ci wyszedł.
O.
Już notesik. Dobra.
Dobrze.
To ja mam, tutaj będzie mi na razie to. Później jeszcze też możemy wyciąć maleńki, maleńki nosek. Albo jak ktoś ma, to może rysować sobie ten nosek. A ja tutaj...
Ja sobie teraz spróbuję właśnie narysować uszy najpierw, bo będą brązowe.
Mhm. Pamiętaj, że możesz sobie złożyć papier i zrobić już yy, yy, uszy podwójnie.
Tak jest.
To będzie ci łatwiej, że wtedy sobie narysujesz jedno, a będziesz miała już dwa.
Mhm.
Dobra, ja wycięłam już jakiś nosek, zobaczcie. Taki mi wyszedł. Jest. Teraz uszy jakieś pomyślę. Jedno tam jest właśnie żółte, a drugie to ja też może takie zrobię. A one będą troszkę może in, albo zrobię, wiem jakie, takie trochę podłużne, podwójne, ale z, z, w środku z żółtym. To zrobię takie uszy, narysuję tutaj jedno i wytnę podwójnie. One będą takie trochę.
Okej.
Aha. I w środku będą miały jeszcze żółte, żeby... I sobie je zrobię. Takie uszka. A ty już, już masz uszy? Jeszcze chwila.
Ja już mam
Mhm.
kawalątek uszu moich mam. Teraz wycinam właśnie środek.
Mhm. O, i tutaj będę miała uszy i środeczki jeszcze zrobię. Tak samo wytnę takie dwie łezki. Tak jak Takie dwie łezki, żeby tam wkleić do środka tych uszu. O, zobaczcie, tutaj będą chyba takie, nadadzą się, jest dobrze. Super, tak mogę sobie to skleić. Dobra. No i właśnie można taki notesik, wydaje mi się, że to jest super prezent dla kogoś, kto może mieć jakieś albo urodziny, albo też yy, po prostu bez żadnej okazji. Czasami można też jest chyba fajnie dawać prezenty bez okazji, to wtedy jest największa niespodzianka.
Ja czasem lubię takie robić prezenty bez okazji.
To wtedy jest największa niespodzianka.
I wtedy jest najwięcej radości chyba.
No właśnie. Więc zobaczcie, ja już tutaj przyklejam sobie, o, buzię, mały nos.
Trzeba uważać też na palce, żeby się nie pokleić.
Mhm. Oj, muszę sobie jeszcze w tą stronę miałam go zrobić. Tak. Przyklejam. Tutaj ten nosek. Oj. Jest. Uszy, zobaczcie sobie, smaruję tylko końcówkę, bo to tu przykleję. O. I zaraz jeszcze zrobię tą jedną łatkę na oko. Tak. Łatkę będzie miał o.
O.
Tak, jakiś sobie pomyślę, jaka tutaj jest ta łatka, taka mała okrągła. Oj. I też można zrobić, zobaczcie, misia pandę, można zrobić jeszcze, ja jeszcze sobie myślałam, że też jest fajna lama, albo też są fajne na przykład, yy, jeszcze myślałam kotek, kotek też mógłby być, niedźwiadek, misiu w ogóle fajny, naprawdę można, a jeszcze też można na przykład sklejać jedno z drugim, jak zrobimy już sobie tą, e, tą, układ, tą składankę, to może być jeden, drugi, może być taka gruba na przykład, taki gruby notesik może być też.
Niedźwiadki. Piesek chyba też. Mm.
To też tak może.
Można mieć też całą serię swoich ulubionych zwierzaków.
Tak i o, zobaczcie, ja już sobie przyklejam i wybieram oczka. Tu są takie fajne, tu może oczka. Można też je narysować, ale jak macie też takie przyklejane, to ja też sobie lubię takie przykleić, bo one się wtedy fajnie ruszają.
O. Ja sobie właśnie chyba zrobię taki trzy D.
Mhm. A ty masz ładnie, bo tak masz środeczki fioletowe. No.
Właśnie to jest najfajniejsze w tych pracach plastycznych, że każdy może mieć inną.
Inne kolorki i fajne wzorki, no nie? O, ja już przyklejam tutaj oczko. Robię pyszczek. Taki, zobaczcie, prosty. O. I jeszcze też można pomyśleć nad obrożą. A i jeszcze ogonek. Ogonek wycinamy też bardzo prosto. Możemy sobie go narysować, taki zawinięty i wyciąć.
Ja sobie tak narysowałam i teraz to wytnę i będę miała ogonek.
Chyba mniej więcej takiej samej wielkości mam te oczka.
Masz oczka? Dobra.
Uciekają.
Uciekające oczka. No.
Uciekają.
Zaraz tutaj zrobimy ogonek. Może być z jednej albo z drugiej strony. O właśnie. Dobra, tutaj już przyklejam ogonek i tylko pamiętajmy, ogonek możemy albo przykleić na przykład tutaj z przodu okładki, to wtedy jest nam, albo możemy też go przykleić z tyłu, tak jak tutaj jest na przykład.
Okej.
I też może się tak otwierać, że tutaj jest piesek, piesek, więc jak chcecie, jak, jak wam to będzie się podobało. I teraz można zrobić może jakąś ładną obrożę, to wytnę sobie czerwoną, zrobię obrożę.
Możesz zrobić całą rodzinkę piesków.
I może być cała rodzinka piesków. Ja sobie tak, o, zobaczę, jaki to jest fragment.
Mhm.
Posmaruję klejem i przykleję i odetnę to, co mi będzie odstawało. Tak. Zobaczcie, już tutaj przyklejam tą ładną czerwoną obrożę. I tu odstaje, to utnę. Hops. No i zobaczcie. Już mój notesik jest gotowy.
Okej.
Można w nim coś zapisać. Jakieś ważne rzeczy, żebym nic już nie zapomniała. I później jak coś to odłożyć, schować i mieć kolejny, i mieć kolejny, i mieć kolejny.
Mhm.
Tak, żeby e, właśnie nie gubić tych miliona karteczek, tylko mieć takie sympatyczne, fajne notesiki. O, zobaczcie. A pokaż jak twój, to ja już zobaczę. No, ty już masz prawie gotowy też. Też ci fajnie wyszedł.
Ja już tutaj właśnie próbuję teraz dorysować różne rzeczy.
Co jeszcze mu zrobię? A.
Bo przecież nie może być oko bez brwi, trzeba je zrobić.
Mhm.
To jest takie śmieszne.
No. I, I będziesz jeszcze coś robić jakieś, bo mogę ci pomóc, jeżeli chcesz zrobić rączki i nóżki, czy
Yy, możesz mi zrobić rączki.
mogę ci zrobić rączki z fioletowego czy z brązowego?
Yy, może być z fioletowego i wtedy będę mieć taki fajny, kolorowy.
No to ja jeszcze pokażę, jak takie rączki zrobimy. To też składamy sobie, a zobaczcie, jeszcze tutaj ten króliczek ma pomponik, ale też można na przykład jak macie jakiś mały, małe pomponiki, bo ten to jest duży, to można też nakleić jakiegoś małego pomponika albo e, właśnie o, na przykład zobaczcie, z takim pomponikiem to też byłby fajny.
Albo po prostu zrobić taki ogonek też narysowany, czy może kawałek waty, takiej kuleczki.
Mhm.
Więc rączki to są zwykłe, proste.
E, ty robisz rączki, to ja zrobię nóżki.
Tak, takie proste, zaokrąglone, dwie rączki. I będzie je można wtedy przykleić sobie na przykład właśnie o jedną tu, drugą z tyłu bardziej, jedną tutaj z przodu. Więc zobaczcie, tak.
O.
Przykleimy. Możecie też o ją właśnie tak fajnie zagiąć ten papier, żeby nam ten króliczek miał takie te rączki o w tą stronę. Czekaj, tutaj jeszcze był ten ołóweczek, to ja go zmażę, żeby na mnie z tej strony wzięłam. Gdzie była twoja wcześniejsza chyba próba robienia uszu.
Mogło tak być.
Ale o, dobra, mamy rączkę. I nóżki.
Mogło, mogło tak być, że była próba robienia uszu, bo zdjęłam papier nie w tą stronę, a to się zdarza czasem i trzeba potem poprawić.
Mhm. Okej.
O!
No i super. Słuchaj, to ja ci wytnę jeszcze żółty ogonek czy fioletowy?
Eee, może być fioletowy.
Tak, żeby pasowało, to może co fioletowy. Fioletowy to takie małe kółeczko zrobię właśnie. I będzie nasz ogonek. I super. Czekaj, wezmę to, przykleimy.
O!
I jeszcze ten ogonek z tyłu.
Tada!
Tada! No i super. Zobaczcie, jak nam fajnie wyszły te notesiki. Jesteśmy też ciekawe, co wy zrobicie. Może macie jakieś super wasze pomysły. To bardzo chętnie możecie wysłać tam nam też na maila, więc do tego zachęcamy.
Jestem ciekawa, czy ktoś zrobi słonia.
A słoń też byłby fajny, bo mógł mieć taką trąbę z przodu, też jakąś tak z boku właśnie fajnie i takie duże uszy.
Albo żyrafa.
No właśnie. No, pomysłów jest bardzo dużo. Ja jestem bardzo ciekawa waszych, a na koniec możemy się pomodlić. No i co? I, i zaprosić do kolejnych naszych odcinków. To może podziękujemy też Panu Bogu za te wszystkie talenty, które mamy i też poprosimy o taką właśnie radość i wdzięczność za to wszystko, co nam Pan Bóg daje. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Do zobaczenia.
Pa, pa.
Pa, pa.